Przyjemny wieczór i tak idę sobie po basenie i zastanawiam się, cały czas brzmią mi w głowie słowa Jezusa, który powiedział: nazywam was przyjaciółmi moimi. Dlaczego nas tak nazywa Jezus? Bo odsłonił na nasze serce, bo nam zaufał. I tak zastanawiam się, a jak ja go nazwię? Czy ja mu tak potrafię zaufać, jak on mi? Bóg zdradził swoje serce, zdradził to, po co przyszedł i co chce i zamierza zrobić. A ja czasami mam sekrety przed samym sobą, sam sobie nie ufam. Właśnie chyba po to On przyszedł, żebym odkrył to, że mogę sobie ufać, że mogę Jemu ufać. Taka jest miłość, otwiera na wiele rzeczy. Dobrego.